Cześć, tu eurowizja kropka org. Zachęcamy do subskrypcji. Tutaj na dole możecie nas subskrybować, jeżeli Wam się podoba pomysł, chociażby z reakcjami, które robimy od jakiegoś czasu na piosenki. Dzisiaj przed nami propozycja rosyjska. Formacja Little Big pochodząca z Petersburga. Nie ukrywam, że ja bardzo, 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 bardzo czekałem na tę propozycję, choćby dlatego, że o tej formacji od jakiegoś czasu jest głośno. Pamiętamy Skibidi Challenge chociażby i zobaczymy, jaką propozycję przygotowali na nadchodzący konkurs piosenki Eurowizji. Obecnie w zakładach bukmacherskich są na piątym miejscu, zatem dosyć wysoko, ale wydaje mi się, że oni mogą zaskoczyć, że ich fani mogą wesprzeć Rosję i kto wie, być może za rok zobaczymy się w Petersburgu, o ile oczywiście konkurs w tym roku uda się zorganizować, bo wiemy, że sytuacja na całym świecie jest dosyć nieciekawa. Ale przechodząc do rzeczy, zaczynamy.
Trochę nie wiem, co myśleć o ich piosence, ale zobaczmy, jak to wygląda w teledysku.
Bardzo lu- lubię, lubię te rytmy latino. To totalnie mnie pasuje do Rosji, ale jest w tym jakiś <laughs> pewien czar. Margarita, Senorita, no tak.
Oczywiście estetyka lat siedemdziesiątych, cudownie. Przypomina mi się od razu występ Abby. O, wyrazista melodia, bardzo wyrazista melodia.
Ten zespół ma duże tendencje do tego, aby wyśmiewać pewne zjawiska. I tutaj ewidentnie mamy wyśmianie popularności latynoskich piosenek, Despacito i tym podobne.
Tłusty beat, tłusty, charakterystyczny, coś, co będzie wybijało ten rytm i co pozwoli słuchaczowi się bardzo szybko z tą piosenką, jeżeli nie utożsamić, to przynajmniej ją zanucić.
Dla mnie to jest fenomen. Znaczy, fenomenem jest to, że to jest fenomen, bo co to jest? W zasadzie to jest techno połączone z taką, z taką stylistyką em, disco, czyli lata dziewięćdziesiąte przeplatane z latami dwutysięcznymi i nagle mamy hit dwa tysiące dwudziestego roku.
Nie można zapomnieć o, o tancerzu, który wygląda jak czeczeński bojownik, a jednocześnie robi death dropa.
Kocham ten układ choreograficzny, całym sobą w ogóle, no to jest szał. To jest to, czego ja od nich oczekiwałem. <laughs> Te chórki to jest w ogóle coś niesamowitego. Pięknie to jest zmontowane. To jest bardzo prosty układ, rączkami, nóżkami, ale to zda egzamin. Bardzo charakterystyczne, coś, co też ma w sobie propozycja litewska. Od razu, od pierwszego zobaczenia masz wow.
Nasilenie tych różnych hiszpańskich zwrotów powoduje, że ma się odruchy wymiotne. Chociażby z tego względu, że tego jest tego bardzo, bardzo dużo.
A w dzisiejszych czasach większość mainstreamowych piosenek gdzieś tam wsadza te, te inspiracje.
Tak jak widzimy tutaj w Uno, to oni przyciągają nie tylko bardzo prostym tekstem, trochę prześmiewczością, ale też swoim stylem.
Super, to od razu wpada w ucho, od razu chce się śpiewać, to jest kolorowe, wyraziste, to jest estetyka lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, to jest coś pięknego, świetnie się te wokale ze sobą zgrywają, ja jestem ogromnym fanem.
Podoba mi się y, strona wizualna tego występu. Scena wygląda jak Opole osiemdziesiąt. To samo gestykulacja wszystkich członków zespołu. Wszystko jest bardzo przerysowane.
Krótka zwrotka, refren, krótka zwrotka, refren, ale to chwyta. To jest, to jest sposób Little Big tak naprawdę.
Właściwie, jak jeżeli uda się ten obrazek przenieść na scenę, który jest w teledysku, myślę, że zdecydowanie Rosja się będzie biła o zwycięstwo.
Z drugiej strony jest to bardzo monotonne i...
Powiem szczerze, te trzy minuty zleciały mi bardzo szybko. I jest to piosenka bardzo zapamiętywalna, wyróżniająca się na tle innych.
To jest propozycja bardzo charakterystyczna. To jest propozycja utrzymana w ich stylu, od początku mieli na nią pomysł, to jest coś, co będzie zapamiętywalne, co będzie wyraziste i wydaje mi się, co zapewni im głosy, szczególnie wśród widzów. Nie wiem, czy jurorzy to kupią.
Chociaż z drugiej strony pamiętajmy o takich utworach jak Dancing Lasha Tumbai, które również były bardzo powtarzalne i poradziły sobie wyjątkowo dobrze na Eurowizji.
Jestem bardzo ciekawy, bo Little Big ma bardzo duże i oddane grono swoich fanów w Rosji, ale i nie tylko. W Polsce także, nie wiem czy wiecie, ale przed rokiem odbył się ich koncert. Moi znajomi, na, którzy byli na nim, byli zachwyceni. Pozdrawiamy Asię i Łukasza.
Ale chyba oczekiwałem dużo więcej od tego zespołu. Oczekiwałem chociażby tego, że ten, mm, że ich propozycja będzie zdecydowanie bardziej radykalna.
Pamiętajmy, że będzie konkurencja w postaci dosyć futurystycznych i dziwnych występów litewskiego i islandzkiego, ale ja to kupuję, to mnie przekonuje, to jest coś, czego ja oczekiwałem od Little Big. I Rosjo, bardzo dobrze, bardzo dobrze i życzę powodzenia w Rotterdamie i mam nadzieję, że to zdecydowanie zda egzamin i kto wie, może właśnie za rok w Petersburgu.
Rozumiem zdanie osób, które, którym się nie podoba ta piosenka, bo ona jest taka, tak jak mówię, nie dzisiejsza, zupełnie oderwana od y, trendów, które są y, w tym roku czy w ostatnich latach, ale bardzo dobrze. Dobrze, że tak jest, bo Eurowizja to jest bardzo różnorodny konkurs i mnie na przykład boli to, że na czterdzieści jeden piosenek mamy dwadzieścia balladowych, albo że mamy stylizowanych na amerykańskie na siłę, albo miałkich, także cieszę się, że jest coś innego. A czy to wygra? Zobaczymy w maju.